Found you, Miss New Beauty. Get it together and bring it back to me. Found you, Miss New Beauty. Get it together and bring it back to me. Found you, Miss New Beauty. Get it together and bring it back to me. Found you, Miss New Beauty. Get it together and bring it back.
Wyskoczyłem kurczę na zakupy i zapomniałem portfela. No ale smartfonu oczywiście nie zapomniałem. Wydaje nam się, a przynajmniej większości z nas się wydaje, łącznie ze mną, że kontrolujemy swoje własne życie. Tymczasem nie do końca jest to prawda. Już mówiłem o wpływie tradycyjnych mediów w rodzaju telewizji. Tylko że o ile telewizja nie za bardzo ma możliwość zbierania informacji o nas, o tyle nowoczesne media społecznościowe są naprawdę pod tym względem bezkonkurencyjne. Stoją za nimi naprawdę wyrafinowane algorytmy tworzone przy współpracy z psychologami. Te algorytmy nie tylko mają nam dostarczać te zdjęcia tych kotków, piesków, selfiaczków i innych pierdół, ale przede wszystkim wyciągać informacje o nas samych. Im więcej informacji, tym lepiej. Na podstawie tych informacji tworzone są tak zwane profile użytkowników. I te profile są już towarem na sprzedaż. Im dłużej siedzimy, im dłużej przeglądamy sobie Facebooka, tym więcej informacji produkujemy, tym cenniejszy staje się profil. I dlatego media społecznościowe są skonstruowane tak, by uzależniać. I to, że tak często zaglądamy do tego urządzonka, nie jest już naszym wyborem. Nie wierzycie w uzależnienie? To sami policzcie, ile razy sięgacie po to urządzonko, jak długo siedzicie na Facebooku i na innych mediach. Bo ja na przykład siedziałem długo. Słyszałem sygnał powiadomienia, sięgałem po komórkę. To już jak odruch Pawłowa. Przeglądałem te media nawet po tym, jak stwierdziłem, że tam są praktycznie same śmieci. Później sobie uświadomiłem, że faktycznie to jest właśnie uzależnienie. Ja w końcu pozbyłem się Facebooka i innych mediów, no ale to było kilka miesięcy temu. Ale do tej pory jakoś tak dziwnie się czuję. Ciągle brakuje mi tego przewijania Brakuje mi tych wszystkich właśnie selfiaczków, ładnych widoczków, kotków, piesków, co tam u znajomych, co tam u nieznajomych. Jest to bardzo dziwne uczucie. To uzależnienie to sprawka algorytmów, które programują nas, tak prosto mówiąc, do tego, żebyśmy byli użyteczni dla modelu biznesowego mediów społecznościowych. A to, że nas programują, oznacza, że jesteśmy nie tylko towarem, ale również produktem. W świecie cyfrowych mediów to algorytmy decydują, które informacje wyświetlą nam się jako pierwsze, które nie wyświetlą się wcale, jakie reklamy obejrzymy. Algorytmy potrafią wpływać na nasze zachowanie, nasze myśli, nasze emocje. Potrafią również przewidywać nasze przyszłe zachowania i to znacznie wcześniej, niż my sami o nich pomyślimy. Nie mówię tego w tym celu, żeby straszyć czy namawiać do usuwania kont, tylko po to, żebyśmy wszyscy mieli świadomość, że takie mechanizmy istnieją i dość mocno na nas wpływają, a my świadomie nie potrafimy się przed nimi bronić. Trzeba mieć świadomość, jak media wpływają, zwłaszcza takie media cyfrowe, wpływają na nasze decyzje, zwłaszcza na ważne decyzje. Trzeba też uważać na to, co się publikuje, na co się klika, co się lajkuje, jakie aplikacje się instaluje na telefonie. Nie ma darmowych usług i aplikacji. Za wszystko płacimy naszymi danymi. I często nawet sobie nie zdajemy z tego sprawy, no bo kto tak naprawdę czyta warunki licencyjne czy politykę prywatności? Ja przeczytałem na przykład politykę prywatności firmy Samsung. Okazuje się, że ten telefon zbiera wszelakie możliwe informacje i przesyła do firmy Samsung. A firma Samsung ma prawo odsprzedawać je swoim partnerom. Pewnie też słyszeliście o tej ostatniej aferze z firmą Xiaomi i flagowcami, które przesyłają, no pewnie nie tylko one. Przypuszczam, że wszystkie to robią. Przesyłają co tylko się da, wszystkie informacje o użytkowniku przesyłają na serwery do Chin, do Rosji. Oczywiście, no co, wyrzucić? No nie za bardzo. Zresztą wszystkie firmy produkujące smartfony prawdopodobnie robią to samo. Ten rynek, czyli rynek danych, w tej chwili już jest większy niż rynek ropy naftowej. Więc powoli trzeba się przyzwyczajać, że nasze dane są cenne, niczym ropa, złoto, prąd. A my je produkujemy za darmo, niczym jakieś bateryjki. Sporej części użytkowników smartfonów to urządzonko zastąpiło komputer. No jest naprawdę poręczne i wygodne. Ale trzymamy tam naprawdę wszystko, całe nasze życie. Nasze notatki, kontakty, konta bankowe. Trzeba się naprawdę zastanowić, czy takie poufne informacje naprawdę trzeba trzymać w tym urządzeniu.
I czy naprawdę trzeba go <laughs> zawsze ze sobą zabierać? Może lepiej czasami go zostawić w samochodzie. Czy mamy pewność, że te wszystkie dane, całe to profilowanie zostanie wykorzystane tylko zgodnie z umową, a nie w jakichś całkiem innych celach szkodliwych? No nie za bardzo. Przykłady Cambridge Analytica, wybory, Brexit to są naprawdę zdarzenia, nad którymi trzeba się pochylić i nad którymi pochylił się Kongres Stanów Zjednoczonych. A to znaczy, że to nie są jakieś błahe zdarzenia. Zło już się dzieje. Jesteśmy manipulowani za pomocą mediów dostępnych w tym urządzonku. Mnie za bardzo mówienie nie wychodzi, ale proponuję, żebyście sobie obejrzeli dwa filmy na Netflixie. Jeden to jest Dylemat społeczny, a drugi Hakowanie świata. Naprawdę prosto, obrazowo pokazują to, o czym ja tylko wspomniałem. A i tak przypuszczam, że to, co w tych filmach zostało przedstawione, to prawdopodobnie tylko wierzchołek góry lodowej. Umberto Eco w jednej z swoich książek, bodajże Cmentarz w Pradze, chyba napisał, że nie wierzy w spiskową teorię dziejów, ale w spiskową praktykę już tak. Zdaje się, że to my właśnie w niej uczestniczymy. Tu i teraz. Jeszcze jedno, to nie jest żadna płatna reklama. Po prostu polecam filmy, które uważam za dobre i pożyteczne. To wszystko.